Cześć kochani, z tej strony Sylwia, super, że jesteście na moim kanale. Dzisiaj laleczki LOL Surprise #hairgoals. Nowe laleczki w nowych pudełkach z nowymi fryzurami. Gotowi? To zaczynamy wielki unboxing! Dopiero co niedawno te oto laleczki miały premierę w Ameryce, a już wylądowały u mnie na kanale. Czekacie na pewno, abyśmy zajrzeli do środka Hair Goals Makeover Series. W poprzednich jakby odsłonach tej serii były zupełnie inne laleczki. Tutaj mamy na przykład jedną z nich, taką blondynkę, czy też czarownicę z białymi włosami. Tutaj ponoć te laleczki wyglądają wystrzałowo. Zresztą widać tutaj na opakowaniu, że mają przepiękne fryzury. Od razu sięgam po moją nowiutką, słuchajcie, niespodziankę z LOL Surprise. No i otwieramy. Bardzo bym chciała trafić na tę laleczkę. Wygląda przepięknie, jest bardzo kolorowa. No ale co nam się trafi w środku, to jest wielka, gigantyczna niespodzianka. Pierwsza warstwa. I jeszcze spójrzmy tutaj, bo również w tym przypadku będziemy mieli aż 15 niespodzianek. Pierwsza warstwa ściągnięta, niczego tutaj nie było, ale pokazała się jeszcze piękniejsza laleczka. Wow, ta to już jest kompletnie odjechana, szalona. No to ściągamy teraz tę warstwę w taką kratkę, bo widzę, że tutaj mamy pierwszą niespodziankę, a w zasadzie podwójną niespodziankę, bo mamy rebus, top knot jest rozwiązanie, mamy węzeł plus taka strzałka do góry i mamy naklejki, które są spinkami tak naprawdę, możemy nimi ozdobić nasze laleczki. Najbardziej mi się chyba podoba ta kokarda czarno-biała. Ok, ściągamy to. I mamy nasze pudełeczko w ciemnoróżowym kolorze. Na początek, tadam, tadam, ściągamy górę. I mamy tutaj pierwsze niespodzianki. W takich samych woreczkach jak poprzednio, w takich różowo-czarnych. Jest rączka i powinien być właśnie ten taki stojaczek na buty dla naszej laleczki. Możemy go tutaj postawić, aby tak prezentować naszą lalkę. I mamy jeszcze łańcuszek. Bardzo ładny w kolorze złotym.
Mamy spray, który udaje taką właśnie puszkę ze sprayem. Tutaj możemy nacisnąć. I uwaga, uwaga, podnosimy. A, kolejne niespodzianki. Miejsce dla naszej laleczki, miejsce na butelkę. I kilka woreczków. O, w sumie nie kilka, bo aż 4, kochani. No to chyba od razu otwieramy. Cóż tutaj jest? Buty! Tadam, tadam! Buty są w kolorze brązowym, ale śmiesznie wyglądają, zobaczcie. Następny woreczek. Tutaj mamy... Wow! Ale czad, okulary! Ale ekstra! Z różowymi szkiełkami, ze złotym tutaj obramowaniem. Następne... Biżuteria. O, słuchajcie, to jest taka złota bransoletka na rękę. I na koniec strój. O, wow, zobaczcie, jakie ekstra. Mamy bluzeczkę jeansową ze złotymi elementami i jeansowe spodenki. Spodenki, na których jest zapleciona koszula w kratkę. Tak prezentują się wszystkie dodatki. Zaraz będę mogła ubrać laleczkę, ale najpierw musimy otworzyć tutaj drzwiczki. Tadam, tadam! Mamy ulotkę. O rany, jak dziwne, zobaczcie na to. O, to jest pokazane, że ta laleczka będzie miała takie długie włosy. No to byłoby naprawdę ekstra. Za chwilę sobie sprawdzimy tę ulotkę, sprawdzimy, jaką laleczkę będę miała. Na początek jednak otworzymy te wałki. I co mamy? Butelkę. W ślicznym takim jasno-różowym kolorze ze złotym elementem. I grzebień z taką kokardą, jak to właśnie jest w laleczkach Hair Goals. No to teraz czas na laleczkę. Zobaczcie, jak śmiesznie to wygląda. <laughs> Na leżąco możemy ją tak położyć. Wcześniej troszeczkę tutaj te skafandry inaczej wyglądały. Wow, zobaczcie na to, faktycznie, jakie długie włosy. O, wow. Wiecie co? Ona wygląda jak Barbie. Naprawdę, no słuchajcie, no przypomina w 100% Barbie.
Ściągamy skafander. Coś ma ubrane. Czyżby strój kąpielowy w kolorze zielonym. Czarne spodenki, zielony pasek, zielona bluzeczka. Wygląda naprawdę zjawiskowo i do tego jeszcze ta grzywka, zobaczcie jak fajnie. Włosy oczywiście są bardzo sztywne, bo one są spryskane lakierem, aby kształt ich został tutaj na nieco dłużej. No to ubieramy. Trochę wygląda jak farmerka, prawda? Zaciągamy tutaj spodenki, ale wcale nie jest takie łatwe, bo tutaj coś z tyłu się zawinęło. O, ale już weszło. Teraz jeszcze bluzeczka. No to teraz słuchajcie, zadanie dla Was. Piszcie mi na dole w komentarzu, jak oceniacie tę laleczkę. Nową Hair Goals. Dajcie jej taką szkolną ocenę od 1 do 6. A ja później sobie poczytam te komentarze i sprawdzę, czy ta laleczka bardzo Wam się spodobała. No, w tych okularach wygląda jeszcze lepiej. I ta grzywka jak super tutaj. Długie blond włosy. Powiem Wam szczerze, że jeszcze niedawno miałam takie długie włosy, ale ścięłam je. Brązowe buty. I jeszcze tutaj przecież była biżuteria. Musimy nałożyć złotą bransoletkę. No, dla mnie to jest typowa Barbie country. Barbie na wsi. Zawsze możemy jeszcze troszeczkę przeczesać włosy i wpiąć tutaj tę kokardę. Spójrzmy sobie teraz na ulotkę. Tutaj będziemy mieli pokazane wszystkie laleczki z tej nowej serii. No i od razu muszę Wam powiedzieć, że robią wielkie wrażenie. Mają przepiękne włosy, szczególnie tutaj te cztery, ale widać, że to są jakieś takie ultra rzadkie i rzadkie laleczki. Mi z kolei trafiła się ta Twang. Ma na imię laleczka z Opposite Klubu. Wygląda ekstra. Faktycznie tutaj też ma pokazane takie długie włosy. Inne laleczki również wyglądają fajnie. To jest chłopak? Tak przynajmniej troszeczkę wygląda. Kolorowe stroje, kolorowe włosy. Tutaj mamy na przykład jakieś sportowe laleczki. Ta wygląda troszeczkę jak cheerleaderka, a tutaj mamy chyba jakąś akrobatkę. Na sam koniec przetestujmy jeszcze naszą laleczkę i sprawdźmy, co też ona zrobi z tą wodą.
Jak myślicie, co tutaj się wydarzy? Będzie plucie, płakanie. I jeszcze jedna buteleczka. No dobra, uwaga, naciskam. Muszę tylko uważać, żeby włosów nie pomoczyć. I... A, pluję! Wow, zobaczcie, jak mocno! Wszystko, co miała, wypluła. Tak więc jest przetestowana. Ekstra wygląda. Na koniec Wam jeszcze powiem, że ona bardzo mi przypomina tę laleczkę, która również jest Hair Goals, była w pierwszej takiej odsłonie. One obie są przepięknymi blondynkami. Obie mają fajne stroje. No oczywiście tutaj mamy nieco dłuższe włosy, tutaj mamy takie pokręcone, ale te dwie laleczki ze względu na to, że są blondynkami, bardzo są do siebie podobne. Na koniec pamiętajcie o ocenie mojej laleczki. Koniecznie wystawcie jej taką szkolną ocenę od 1 do 6. Moim zdaniem jest to jedna z piękniejszych laleczek LOL Surprise. Słyszymy się już jutro w zupełnie nowym odcinku. Powiem Wam szczerze, że mam jeszcze dużo nowości od LOL Surprise, więc wyczekujcie. Codziennie sprawdzajcie kanał i słyszymy się już jutro. Do usłyszenia. Pa, pa!